Gwiazda Jezusowi do boku, Józef z Panną asystują przy boku, przy boku. Ojej, no dyny, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Ojej, no dyny, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Mówi osioł parze służą przy żłobie, przy żłobie. Uczą, uczą delikatnie o sobie, o sobie. Ojej, no dyny, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Ojej, no dyny, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Pastuszkowie z podarunkiem przybiegli, przybiegli, koło szopę o północy obiegli, obiegli. Ojej, no dyny, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Ojej, no dyny, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Ojej, no dyny, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Ojej, no dyny, dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Król Kacper, król niebogaty, nie jedwabne, lecz liany miał szaty, nie zamki, tylko pole ogromne. Wziął co miał najlepszego, garniec miodu słodkiego, bochenek chleba białego i podążył na zachód.
Król Melchior z kraju dalekim różne zioła zbierał i leki. Suszył i rozdawał ludziom, by Bóg uśmieszyć i smutki. Gdy jasną gwiazdę zobaczył na niebie, nie czekał dni, nazbierał ziół o największym zapachu i ruszył przed siebie na zachód.
A król Baltazar z zabawkami przychodził na bazar i sprzedawał po grosz, po złoty świecidełka własnej roboty. Gdy mu gwiazdka jasna zaświeciła na niebie, wszystko w topór związał i na zachód podążał przed siebie.
Spotkali się po
Drodze trzej królowie,
powitali się grzecznie i czule, i król Kacper z daleka,
i król Melchior aptekarz,
i król Baltazar zaśpiewali.
Trzej królowie i trzej królowie od wschodu przybyli i dary Panu, i dary Panu łaskawie złożyli. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Pobiegnijmy za tą gwiazdką, gwiazdką szczerozłotą, do stajenki, do Betlejem, pospieszmy z ochotą, do Dzieciątka, do Jezuska, dziś narodzonego. Uściskajmy i rozgrzejmy rączki maleńkiego.
Serca nasze są gorące, więc mu cieplej będzie. Ogień miłości w naszych sercach pojaśnieje wszędzie. Jeśli miłość w sercach dzieci nigdy nie wygaśnie, do poduszki się przytuli i szczęśliwie zaśnie.